Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was znowu z takim testem, prezentacją kolorów, znowu pomadek, bo ostatnio u mnie pomadek jest coraz, coraz więcej i naprawdę się z tego cieszę, bo w ostatnim czasie stałam się ogromną pomadko-holiczką, pomadko-maniaczką. E, tak się złożyło, że kilka dni temu dostałam paczkę P R-ową od marki Miss Sporty Makeup Your World, e, w której znalazłam kilka nowości, które dopiero co wchodzą do drogerii. Szafę Miss Sporty możecie spotkać między innymi w drogerii Rossmann i wśród tych nowości oprócz e, tuszu, linera oraz lakierów do paznokci znalazłam dwanaście kolorów nowych pomadek, których nazwa nosi Wonder Smooth. E, to są pomadki w takich plastikowych opakowaniach, klasyczne, w sztyfcie, takie wykręcane. E, co jest bardzo fajne w tych pomadkach, to przezroczysty, e, przezroczysta góra, dzięki temu dokładnie możemy zobaczyć, jaki kolor znajduje się w danym opakowaniu, bo często te em, kolory tutaj opakowań, ta dolna ich część nie do końca odzwierciedla to, jaki kolor rzeczywiście możemy znaleźć e, w środku. Jeżeli chodzi o opis producenta na temat tych pomadek, to e, mówi on coś takiego. Nowa linia szminek Miss Sporty Wonder Smooth to dwanaście soczystych, modnych odcieni, które dodadzą charakteru codziennemu makijażowi. Szminki poza wyrazistym kolorem pięknie pachną, a ponadto zawierają olejek jojoba, dzięki któremu usta są miękkie i nawilżone. Ich sugerowana cena detaliczna to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjna, no i taka typowa drogeryjna. Jeżeli chodzi o moją przygodę z marką Miss Sporty i ich pomadkami, to mam jedną, z której jestem bardzo zadowolona, o której wielokrotnie Wam wspominałam w jakichś swoich ulubieńcach i różnych innych filmikach. Dlatego też bardzo się cieszę, że mam możliwość przetestowania e, całej gamy dwunastu kolorów właśnie tej serii Wonder Smooth. Jeżeli chodzi o ich numerację, to są one podzielone na takie jakby sekcje. Sekcja stówek, czyli kolory takie bardziej nudowe, delikatniejsze. E, sekcja dwieście, o numerkach dwieście to są już takie typowe róże, mocniejsze i delikatniejsze. E, dalej trzysta to są czerwienie, klasyczna mocna czerwień oraz takie bardziej bordo. E, seria, w serii czterysta jest tylko jeden odcień takiej bardzo ciemnej chyba śliwki, wiśni, zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał na ustach. E, I numerek sześćset to jest taki koralowy, intensywny kolor. Oprócz numerków mają one również swoje nazwy, to Wam tutaj będę pisała na dole w trakcie filmiku, jak będę się malowała danym kolorem, jak on się nazywa. E, fajne też jest to, że są one tutaj zaklejone, bo ja je dostałam i e, mam pewność, że one są nowe, natomiast kupując często produkty w drogerii, szczególnie w drogerii Rossmann, mam obawę, że te produkty były otwarte, przetestowane przez jakieś wścibskie klientki. Te natomiast są zaklejone, więc to jest jakiegoś rodzaju zapewnienie, że kupujemy nowy, pełnowymiar, pełnowartościowy produkt. To by było chyba na tyle z takich spraw technicznych i mojego gadania. Możemy przejść Prezentacji poszczególnych kolorów i będę szła po kolei tymi numerkami, jakie tutaj mam napisane, czyli zaczynamy od sekcji nudowej. Na początek numer sto, Barely Amazing. Pomadki rzeczywiście bardzo ładnie pachną, mają taki waniliowy, budyniowy zapach, troszeczkę podobny do tego zapachu pomadek z Maca, ale jest on bardzo przyjemny, ciekawe jak będzie, jaka będzie ich konsystencja, tak więc zaczynamy Barely Amazing. Konsystencja jest bardzo przyjemna, taka masełkowa, czuć, że ma w sobie coś tłustego, co ma za zadanie nawilżać nasze usta. Generalnie te, jeżeli chodzi już stricte o ten kolor, to wygląda on całkiem fajnie, jest to idealny kolor na dzień, delikatnie rozjaśnia moje naturalne usta, bo mój naturalny, naturalny kolor ust jest nieco ciemniejszy, natomiast nie ma jakiegoś takiego negatywnego wpływu na, na całokształt mojej e, twarzy, raczej nie sprawia, że wyglądam jak topielica, bądź po prostu jakoś niezdrowo. Mi się jak najbardziej ten efekt podoba i Barely Amazing raczej będzie jednym z moich ulubieńców. Jeżeli chodzi o jego wykończenie, to nie jest to ani matowe, ani z żadnym po takimi drobinkami, jest ono po prostu takie błyszczące, typu cream sheen troszeczkę z Maca. W związku z tym, że konsystencja jest taka bardzo gładka i masełkowa, nie wchodzi w żadne załamania ust, delikatnie może podkreśla jakieś suche skórki, ale to już jest kwestia wypielęgnowania swoich ust. Dalej odcień sto jeden Nude Power. To już jest kolor nieco ciemniejszy, natomiast ma on w sobie takie dosyć dziwne, niezbyt ładnie wyglądające, opalizujące złote drobinki, które są jednak widoczne na ustach. Jest to kolor nie w pełni kryjący, lekko transparentny. Gdyby nie miał tych złotych drobinek, byłby on naprawdę bardzo ładny i świetny na co dzień, natomiast te złote drobinki w moich oczach go nieco dyskwalifikują i raczej nie będzie to kolor, po który się, będę sięgała często. Kolejny to odcień numer sto dwa Super Rose. Również jest to kolor, który ma w sobie tą złotą, opalizującą poświatę. Sam sobie byłby bardzo ładny, taki nude troszeczkę połączony z maliną, taki nieco żywszy nude. Natomiast na ustach widoczne są przede wszystkim te opalizujące złote drobiny. Jest to kolor nieco transparentny, tak jak poprzednik. No i niestety, ale to złoto moim zdaniem nie wygląda najlepiej. Przechodzimy do sekcji pomadek różowych, czyli tych o numerku dwieście. Na początek dwieście Incredible Pink, taki cukierkowy, jasno-różowy kolor.
Kolor jest, można powiedzieć, wręcz okropny. To jest taki typowy Barbie róż cukierkowy, bubblegum. Sam kolor w sobie nie ma żadnych drobinek, jest kremowy, o takim właśnie lekko błyszczącym wykończeniu typu cream sheen. Nie jest oczywiście to matowy kolor, natomiast kolor sam w sobie jest, tak jak mówię, okropny, totalnie mi on nie pasuje i sama możecie zobaczyć, że wyglądam w nim masakrycznie. Odcień dwieście jeden, czyli Fantastic Blush. Przepiękny odcień takiego lekko zgaszonego malinowego różu. Nie jest on taki bardzo nudowy, ale też nie rzuca się jakoś bardzo mocno w oczy. Wielki plus za to, że nie ma w sobie żadnych połyskujących drobinek, ani złotych, ani żadnych innych. Moim zdaniem przepiękny kolor, taki, w który się lubuję i myślę, że pomimo tego, że jest teraz jesień i najczęściej sięgam po jednak ciemniejsze kolory, to ten również często będzie gościł na moich ustach. dwieście dwa, czyli Ultra Pink, to już coś nieco żywszego, aż się boję, boję po tym kolorku dwieście. Nieco ciemniejszy, ale również taki Barbie Pink, taki można powiedzieć neonowy, różowy, dosyć tak nierównomiernie się nakładał na moje usta, nie wygląda zbyt dobrze, ten kolor też może nie do końca jakoś podkreśla walory urody, natomiast jeżeli lubujecie się w tego typu kolorach, to jak najbardziej mogę go Wam polecić, bo mimo wszystko bardzo ładnie wygląda i jeżeli chwileczkę się przyłożymy do, jaka, do jego aplikacji, to jak najbardziej można uzyskać całkiem fajny efekt. Jest dosyć kryjący, no ale nie jest to taka w pełni full, full kryjąca pomadka. Odcień numer dwieście trzy to Wonder Fuchsia. E, czy ja wiem, czy to taka fuksja, przynajmniej w opakowaniu nie wygląda, bardziej wygląda na taki neonowy, malinowy kolor. No i rzeczywiście tak wygląda, jest to taka bardzo odblaskowa, intensywna malina. Myślę, że na okres letni, wiosenny będzie jak znalazł, natomiast teraz nie do końca, ale bardzo ładnie się ją rozprowadzało, nie robiła żadnych smug, nie rozprowadzała się tak nierównomiernie jak poprzednie kolory, do których miałam takie zastrzeżenie. Ogólnie na ustach wygląda bardzo, bardzo ładnie i nawet tutaj od wewnętrznej strony ust nie odcina się jakoś bardzo mocno. Jeżeli chodzi o kolor, to również to jest kremowy kolor, nie ma w sobie żadnych drobinek, o takim lekko błyszczącym wykończeniu. I taki, tak jak producent tutaj mówił, nawilżającej formule, ale to generalnie tyczy się wszystkich e, tych e, pomadek. Wygląda bardzo ładnie, więc jeżeli lubicie tego typu kolory, to również jak najbardziej mogę Wam polecić właśnie Wonder Fuchsia. Przechodzimy do odcieni czerwonych i na początek numer trzysta, czyli Incredible Red.
Zapowiada się na taką bardzo intensywną, e, strażacką, klasyczną czerwień. Zobaczymy, jak będzie na ustach. Ale poprzednie kolory były naprawdę nieproblematyczne podczas nakładania. Tak, do tego Intensive Red naprawdę trzeba się już przyłożyć. Jest to kolor, który wymaga od nas precyzji, wymaga od nas pewnej ręki przy nakładaniu tego typu kolorów. Jest on w pełni kryjący, ma bardzo mocny, intensywny kolor. Przez to też nie jest już taki bardzo gładko sunący po ustach, nie jest już aż tak masełkowy. Owszem, jest on delikatny i naprawdę ma taką fajną, nawilżającą formułę, natomiast jest już, już on nieco bardziej tępy niż pozostałe kolory. Natomiast myślę, że jest to kwestia po prostu tego, jaki y, ma kolor i tego, że ma nieco większe krycie. Ogólnie wygląda bardzo ładnie, jeżeli lubujecie się w tego typu czerwonych odcieniach, to jak najbardziej jest to świetny kolor za naprawdę niską cenę. Natomiast potrzebna byłaby już do niego konturówka, żeby móc nałożyć go bardziej precyzyjnie i żeby to wyglądało naprawdę ładnie. Ta czerwień jakby delikatnie wżarła mi się w moje usta i nie było tak łatwo już ją zmyć jak pozostałe kolory. Natomiast przechodzimy do kolejnych i dalej jest numerek trzysta jeden Cherry Cape, czyli taki już naprawdę mocny, ciemny, e, wiśniowy kolor. Jak na czerwień przystało, również wymaga dosyć sporej precyzji w nakładaniu. To już jest taka typowa, krwista, czerwona pomadka, bardzo klasyczna, bardzo ładnie wyglądająca, natomiast mocno ciepła i mam wrażenie, że dosyć negatywnie wpływająca na kolor zębów, dająca taki delikatnie efekt ich mocniej przeżółconych niż są w rzeczywistości. Natomiast kolor jest również bardzo ładny, kremowy, bez żadnych drobinek. Najciemniejszy z czerwonej gamy to odcień trzysta dwa, czyli Powerful Berry. Pomimo tego, że w opakowaniu wygląda naprawdę na ciemny i dosyć intensywny kolor, na ustach jest nieco transparentny i efekt jest nieco bardziej przygaszony, natomiast myślę, że w okresie właśnie jesienno-zimowym będzie to idealny kolor do noszenia na co dzień. Jest to taki dosyć y, ciepły, ciemny mm, kolor nude właśnie z takim delikatnym czerwonym, z delikatną czerwoną nutą. Bardzo ładnie wygląda i troszeczkę mi się kojarzy z jednym z odcieni lakierów hybrydowych z Semilaca, natomiast nie pamiętam dokładnie teraz jego numeru, ale wygląda bardzo, bardzo ładnie. Cieszy mnie to, że nie ma w sobie żadnych drobinek i myślę, że będę po niego mimo wszystko często sięgać. Zostały nam jeszcze tylko dwa odcienie, numerek czterysta jeden, czyli Wonder Plum.
I to jest kolor, który chyba rozczarował mnie najbardziej. W opakowaniu wygląda na bardzo intensywny, ładny, taki bordowo-śliwkowy kolor, natomiast na ustach jest on nieco transparentny, rozprowadza się dosyć nierównomiernie, zostawia jakieś gołe plamy, puste miejsca, a do tego ma taką opalizującą fioletową poświatę, która naprawdę nie prezentuje się zbyt dobrze. I tak jak mówię, to jest chyba kolor, który rozczarował mnie najbardziej, pomimo tego, iż były tamte z tymi złotymi drobinkami, to one jeszcze jakoś tam można było na nie przymknąć oko, a ten w opakowaniu wyglądał naprawdę na piękny kolor, natomiast na ustach w ogóle się nie prezentuje. I na sam koniec został ten koralowy, neonowy odcień, jest to numerek sześćset Coral Power. Zobaczymy, jak będzie prezentował się na ustach, bo po ostatnim tym śliwkowym jestem dosyć sceptycznie nastawiona. Też nie ma pełnego krycia, jest to kolor lekko transparentny, natomiast w przypadku tego odcienia można to zaliczyć na plus, bo w tym momencie usta wyglądają jak takie lekko pociągnięte jakimś koloryzującym balsamem. Wyglądają bardzo delikatnie, ładnie, dziewczęco i ten kolor też całkiem fajnie wygląda. Nie jest aż tak neonowy jak tutaj w opakowaniu, na ustach prezentuje się całkiem nieźle. Może nie teraz, ale w okresie takim wiosenno-letnim myślę, że będę po niego sięgała. Natomiast wydaje mi się, że jest on nieco podobny właśnie do tego odcienia trzysta dwa, chociaż tutaj w opakowaniu wyglądają one zupełnie inaczej, to myślę, że na ustach są nieco, nieco podobne, ale tutaj już też nie czepiajmy się aż takich szczegółów. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy test. To już było wszystkich dwanaście odcieni pomadek Wonder Smooth z marki Miss Sporty. Jak widziałyście, były kolory, którymi byłam zachwycona pod względem konsystencji, pod względem wykończenia oraz koloru, a były też takie, które kompletnie nie przypadły mi do gustu i kompletnie Wam ich nie polecam. Między innymi był to ten odcień czterysta jeden Wonder Plum, który wyglądał po prostu obrzydliwie na ustach przez tą opalizującą fioletową poświatę. Dajcie koniecznie znać, czy widziałyście już te pomadki w drogeriach, czy macie któryś z kolorów, czy któryś z kolorów Was zainteresował i pobiegniecie do drogerii, żeby go sobie nabyć, bo chciałybyście go mieć w swojej kosmetyczce. Ja się tymczasem żegnam, zachęcam oczywiście do dawania łapek w górę, jeżeli film Wam się spodobał, oraz do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z filmikami, które się tu pojawiają, a w tym miesiącu pojawiają się one codziennie. Aż do Wigilii oczywiście, aż do Bożego Narodzenia. E, tak więc do zobaczenia już jutro, pa! No i nie może zabraknąć kalendarza adwentowego. Dzisiaj otwieramy kartonik z numerkiem dwa, który znajduje się tutaj.
Oj, jest on dosyć lekki, nie wiem, co tam może być, nie wiem, czego się spodziewać. Tutaj na boczku jest napisane Make today a life-changing day, czyli taki bardzo motywacyjny cytat, jeżeli można to tak nazwać. Otwieramy i sprawdzamy, co kryje się w środku. Ojej, jest to myjka do ciała. Wczoraj był żel pod prysznic, a dzisiaj dali myjkę, żeby było czym się umyć. Jeżeli chodzi o taką myjkę, to ja nie jestem ich zwolenniczkami, więc raczej nie będę ich używać, ale wiadomo, musieli też dodać coś mniej wartościowego do takiego kalendarza, a zdaję sobie sprawę, że niektóre osoby nawet z takiej myjki będą zadowolone. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz i do zobaczenia już jutro. Pa!